Rozdział 13. Misja Jezusa z Nazaretu w świetle Księgi Urantii. W Jezusie Nebadonu Stwórca stał się stworzeniem, aby każde stworzenie mogło odnaleźć Stwórcę w sobie. Wschód słońca, pierwsze zstąpienie Syna Stwórcy. Według nauk Księgi Urantii, Jezus nie był zwykłym prorokiem, ale Michałem z Nebadonu, Synem Stwórcą, który od wieczności zarządzał naszym lokalnym wszechświatem. Kiedy nadszedł czas, aby objawić Ojca w pełni, ten boski Syn zstąpił na jeden z najmniejszych, najbardziej zagubionych światów, na Urantię. Nie przyszedł w blasku, ale w ubóstwie. Nie władcą, lecz dzieckiem. Nie w potędze, lecz w cichym uśmiechu niemowlęcia w Betlejem. Tym gestem Bóg objawił swoją naturę, nie rządzić, ale być z nami. To było największe uniżenie miłości w historii wszechświata i zarazem jej największe zwycięstwo. Zioło drugie dzieciństwo i dorastanie. Urantia opisuje dzieciństwo Jezusa z niezwykłą czułością. Nie czyni cudów, nie przemawia do tłumów, uczy się, jak każdy człowiek. Poznaje cierpienie, biedę, nieporozumienie, śmierć Ojca. Ale w każdej sytuacji zachowuje pokój, bo wie, że Ojciec jest obecny we wszystkim. To etap, w którym ludzkość uczy się przez Niego, że świętość nie polega na nadzwyczajności, lecz na wierności małym sprawom. Każdy gest miłości, każde cierpliwe przebaczenie staje się święte, gdy jest wykonywane z czystego serca. W każdym dziecku, które dorasta, Bóg powtarza historię Jezusa. Kwiat trzecie nauczanie i objawienie Ojca. Gdy Jezus rozpoczął publiczną działalność, nie przyniósł nowego prawa ani nowej teologii. Przyniósł nowe spojrzenie na Boga. Powiedział: Ojciec wasz, który jest w niebie. W tych słowach zawarta jest cała przemiana duchowa świata. Bóg przestał być odległym Panem, a stał się bliskim Ojcem. Religia przestała być obowiązkiem, a stała się relacją. Człowiek przestał być sługą, a stał się dzieckiem. Jezus nie nauczał o grzechu, lecz o miłości. Nie mówił o karze, lecz o przebaczeniu. Nie obiecywał władzy, lecz wolność od lęku. Kto widział mnie, widział Ojca. To zdanie, w świetle Urantii, oznacza nie tylko boską tożsamość Jezusa, ale też zaproszenie. Każdy człowiek może stać się odblaskiem Ojca, jeśli żyje miłością. Krążące gwiazdy lub symbol kręcenia się w głowie czwarte. Jego relacja z ludźmi. Jezus nie tworzył organizacji, nie pisał ksiąg, nie ustanawiał rytuałów. Zamiast tego rozmawiał. Siadał z ludźmi przy ognisku, odwiedzał chorych, bawił się z dziećmi, rozmawiał z kobietami i mężczyznami, bogatymi i biednymi. W każdym widział duszę, nie status. Dla niego każdy człowiek był świątynią.
Kiedy spojrzał na grzesznika, widział w nim nie winę, lecz zranione dziecko Boga. Kiedy spotkał obłudnika, nie potępiał, lecz próbował obudzić sumienie. Tym właśnie była jego moc, czyste spojrzenie, które leczyło bez słów. Symbol sierpa księżyca, piąty krzyż, symbol miłości, nie ofiary. W interpretacji Urantii krzyż nie jest narzędziem gniewu Boga, lecz ostatnim gestem Jego miłości. Jezus nie umarł, by przekonać Ojca do przebaczenia ludziom, umarł, by przekonać ludzi, że Ojciec nigdy nie przestał im przebaczać. To nie ofiara, ale objawienie, że nawet w największym cierpieniu Bóg nie przestaje kochać. Na krzyżu Jezus pokazał, że miłość jest silniejsza niż śmierć, że prawdziwe życie to dawanie siebie bez oczekiwania nagrody. Nie ma większej mocy niż ta, która przebacza, gdy jest krzyżowana. Wschód słońca, szóste zmartwychwstanie i kontynuacja. Zmartwychwstanie w księdze Urantii nie jest magicznym wydarzeniem, lecz dowodem na nieśmiertelność ducha. Jezus nie wrócił jako cień, lecz jako żyjąca świadomość, dowód, że śmierć jest tylko przejściem, a miłość jest prawem wszechświata. Po zmartwychwstaniu Jego obecność rozszerzyła się już nieograniczona ciałem, ale obecna w sercach ludzi na całym świecie. Dziś Jego duch prawdy działa w każdym, kto szuka miłości ponad egoizm, światła ponad ciemność. To nie religia, to żywe pole świadomości, w którym każdy może uczestniczyć. Tęcza siódme duchowa misja Jezusa w kosmosie. Urantia uczy, że życie Jezusa na ziemi miało znaczenie kosmiczne. Nie był to tylko epizod ludzkiej historii, ale objawienie Boga dla całego wszechświata Nebadon. Światy, które nigdy nie poznały cierpienia, uczą się przez Niego, czym jest współczucie. Światy, które nie znały odwagi, uczą się, że miłość to siła większa niż strach. Na Urantii Bóg stał się człowiekiem. A przez to każdy człowiek może stać się bardziej boski. Migoczące serce ósmy Jezus jako wzór duchowej drogi. W świetle Urantii Jezus nie jest obiektem kultu, lecz drogowskazem. Jego życie jest mapą duchowej ewolucji, dzieciństwo uczy pokory. Młodość pracy i odpowiedzialności. Dojrzałość służby i współczucia. Krzyż odwagi i zaufania. Zmartwychwstanie nadziei i jedności. Każdy człowiek, który żyje jak On, czyni z życia Ewangelię. Nie trzeba głosić słów, wystarczy emanować dobrocią. Naśladuj Jezusa nie po to, by być jak On, ale po to, by odnaleźć Boga tak, jak On go znalazł. Hibiskus dziewiąte dziedzictwo Jego misji. Dziedzictwo Jezusa nie jest religią w sensie instytucji, lecz nową świadomością. Świadomością, że Bóg jest Ojcem, a człowiek Jego dzieckiem. Że miłość jest najwyższym prawem. Że prawda i dobro są językiem wszechświata. Każda religia, która rozumie te zasady, jest jego kontynuacją. Każde serce, które przebacza, jest jego uczniem. Każdy czyn miłości jest częścią tej samej misji, która rozpoczęła się w Nazarecie i trwa w wieczności. Nie pytaj, czy Jezus był Bogiem. Zapytaj, jak bardzo Bóg był w Jezusie. I jak bardzo może być w tobie.